Bajka o Lilii i lwie. Lena Sawicka. Dawno, dawno temu była sobie, ale to nieprawda, bo ani to nie było dawno, ani nie była sobie. Było to teraz, w te wakacje, a ona nie była sobie, tylko wszystkim. Inteligentna i pomocna, o wrażliwym sercu, a do tego bardzo piękna dziewczynka. Miała na imię Rose. Och, jakże jej imię było adekwatne do jej urody. Długie blond włosy falowały, niczym płatki róż na wietrze, a jej zielone oczy zmieniały swój odcień, jak liście kwiatów w deszczowy dzień. Którejś słonecznej niedzieli Rose przechadzała się ze swoim pieskiem nad pobliską rzeką Głogowianką. Krajobraz tego miejsca był wręcz baśniowy. Czysta rzeka obnażała uroki podwodnego życia. W małych ławicach pływały przepiękne rybki mieniące się tysiącami szarych odcieni. Żaby leniwie wypoczywały na kamieniach, dając koncert pięknym kumkaniem. Ważki, trzepocząc skrzydełkami, tańczyły do żabich melodii. Urokowi tego miejsca dodawały wyprostowane niczym żołnierze tataraki. Widząc te piękne pejzaże, Rose pomyślała: mam ogromne szczęście móc codziennie oglądać te widoki. W pewnej chwili usłyszała przeraźliwe wołanie o pomoc. Pognała prędko w stronę odgłosów, a to, co tam ujrzała, przyprawiło ją o niemałe dreszcze i zdziwienie. Zobaczyła tam lwa. Najprawdziwszego lwa. Chwilę się zastanawiała, bo gdzieś już widziała takiego samego drapieżnika. No tak, ten lew widnieje na herbie gminy Kutno. To na nim znajduje się lew dzierżący złotą obręcz. Dziewczę podeszło bliżej i zdezorientowane zapytało lwa. Co się stało? Ktoś ukradł srebrną lilię mieszczącą się na herbie tejże gminy. Kwiat ten jest bardzo ważnym elementem herbu. Symbolizuje najstarszy zabytek gminy Kutno, sanktuarium Matki Bożej w Głogowcu, odpowiedział żałośnie lew. Och, to bardzo intrygująca i nieprawdopodobna historia. Może rozejrzelibyśmy się wokół. Twa zguba może gdzieś tutaj na nas czekać. Rose zaproponowała poszukiwania, a lew się zgodził.
Szli leśnym runem, polnymi ścieżkami, które rozciągały się bardzo daleko, ale to wszystko nie przyniosło rezultatu. Pytali o srebrną lilię napotkane zwierzęta, ptaki, a czasem nawet i owady. Niestety, nikt nic nie widział ani nie słyszał. Starali się także unikać dróg odwiedzanych przez ludzi, bo widok potężnego i mówiącego lwa oraz małej dziewczynki mógłby bezpowrotnie zakończyć ich poszukiwania. A tymczasem zbliżał się wieczór, a po zgubie ani śladu. Zrezygnowani towarzysze, rozpaczając o nieszczęsnym położeniu drapieżnika, przysiedli na kamieniach pokrytych mchem. W lesie pięknie sosny tańczyły na wietrze. Trawa rozciągała najdalej jak to możliwe, bez końca, a zachodzące słońce powoli znikało, niczym ich nadzieja na znalezienie lilii. Przyjaciele nawet nie zauważyli jaskółki, która od dłuższego czasu przysłuchiwała się ich rozmowie. Ptak rzekł: Przepraszam, ale chyba wiem, gdzie jest to, czego szukacie. Och, wybacz, jaskółko, ja i Rose nie zauważyliśmy cię. Gdzie możemy znaleźć zgubiony kwiat? Musicie iść za mną na pewną polanę. Tak też się stało. Drapieżnik i dziewczyna udali się we wskazane przez ptaka miejsce. A to, co tam zobaczyli, spowodowało przyspieszone bicie serca. Ujrzeli wielką polanę, a na niej odmęty śmieci pochłaniające siebie nawzajem. Wśród góry odpadów przewyższały najpotężniejsze krzaki lilii. Opony były porozrzucane, a worki z nieczystościami rozszarpane. Wszystko to uniemożliwiało zakwitnięcie niebiańskiej rośliny. Zdumiony lew mimo to powiedział: Przyjaciele, kwiat jest niezadbany. Ludzie śmiecą w tym miejscu. Problem w tym, że ja również nie wiem, co należy wykonać, by zobaczyć roślinę w rozkwicie. Może ty wiesz, Rose. Nie jestem zbyt dobrym ogrodnikiem, lecz każda roślina potrzebuje do życia wody, powietrza, słońca i właśnie czystego miejsca do rozwoju. Podlejmy ją, posprzątajmy, otoczmy ją czystością.
Bohaterowie, jak powiedzieli, tak też zrobili. Oczyścili to miejsce, mimo iż zajęło im to dużo czasu. I na dworze zaczęło się ściemniać. To, co potem ujrzeli, było warte każdej sekundy wkładu włożonego w pomoc liliom. Każda z nich rozrosła najwyżej jak mogła, a świetliki tańczące w środku tych pięknych kwiatów wyglądały, jakby świętowały na ich cześć. Liście ruszały się raz wolniej, raz szybciej, dając tym samym niesamowity rezultat. Grupka przyjaciół przyglądała się temu zjawisku dość długo, po czym lew zapytał. Czy musimy zerwać jeden z tych niepowtarzalnych kwiatów? Niestety tak. To chyba jedyny sposób na twój powrót do herbu, odparła jaskółka, a Rose skinęła przytakująco głową. Lew uczynił, co poleciły mu towarzyszki. Wtem, gdy lew zdobył lilię, znikł, a jego postać ponownie zawidniała na kutnowskim herbie. Jaskółka musiała już odlecieć. A co się stało z Rose? Pewnie się domyślacie. Zadowolona z wykonania tajnej misji wróciła do domu. Ich drogi wtedy się rozeszły. Od tego czasu, co roku, w ostatni dzień wakacji, lew szuka tejże łąki, na której zakwitają lilie. Roślina towarzyszy mu przez rok na herbie, a potem lew wymienia ją na nową. Nikt nie wie dokładnie, gdzie ona się znajduje. Jest to tajemnica samego lwa. Może i wy kiedyś napotkacie i pomożecie mu w podróży na polanę i zerwiecie kwiat razem z nim, by nie znikł z herbu gminy Kutno. I pamiętajcie, że zawsze należy pomagać, niezależnie od tego, czy będzie to drapieżnik z herbu, czy kolega ze szkoły, a może nawet siostra czy brat. Bo wiedzcie, że dobro wraca ze zdwojoną siłą.